Siemaneczko, z tej strony Bronczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Ostatni vlog wam się bardzo, bardzo, bardzo spodobał, także bardzo mnie to cieszy.
Tak bardzo, tak bardzo, tak bardzo. Cześć.
Tak, aha właśnie, jest ze mną Bolek oczywiście tutaj. Nie chciałem go stresować, Jezus Maryja. W tym vlogu zobaczycie dużo rzeczy, dużo rzeczy.
Dużo, dużo.
Zobaczycie dużo czerwonego koloru. No będą same case'y, no co mam owijać bawełnę, nie obeszłoby się bez y, gospodarstwa pana Krzysztofa. Zobaczycie, zobaczycie też nowy nabytek u pana Skalskiego.
Zobaczycie też nowy nabytek.
Będzie to case y, sto pięć A.
Zobaczycie jeszcze pumę, której na pewno jeszcze nie widzieliście.
Szam.
Dziękujemy panu Krzysiowi za, za, za dzisiejszą e, wycieczkę, bo naprawdę objeździliśmy bardzo dużo. No ponad, ponad dwie godziny sobie wycieczkę zrobiliśmy jeszcze tam do firmy takiej po, po paszę.
My jeździli. Pozdrawiamy pana Krzysia oczywiście i zapraszamy na dalszą część vloga.
No.
Kurwa, jak dał w pizdę.
Come on, come on closer and turn the lights off. Put your arms around me, we gonna make love. Come on, come on closer, I need you tonight. Put your arms around me, we gonna make love, love, love. We gonna make love, love, love. We gonna make love, love, love. We gonna make love, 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 love. You know I want you, ale, ale, kumae, come on, be my baby. You know I need you, ale, ale, kumae, come on, be my baby. Kuma, kumae, kuma, kumae, kuma, kuma, kumae, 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 kuma, kuma, kumae. You know I want you, ale, ale, kumae, come on, be my baby.
Jestem sobie tutaj na gospodarstwie u pana Krzysztofa. Na gospodarstwie, które chyba najczęściej nagrywane przez, przez Bolka to I takie jedno z większych pierwszych gospodarstw jego nagrywanych, także tutaj na tle właśnie mamy sobie case'a. Jest to case dziewięćdziesiąt X.
Dziewięćdziesiątka.
Oczywiście sobie stoi z turem i, i stoi z paszowozem. My jesteśmy dopiero po ścieleniu krową.
O, bardzo ładnie teraz wygląda.
Przyszliśmy dzisiaj specjalnie o siódmej wstali, żeby przyjechać zobaczyć, jak pan Krzysztof będzie ścielił.
No.
No i jesteśmy po ścieleniu i teraz będziemy sobie właśnie opowiedzieć o gospodarstwie. I trochę tutaj Bolek może mi opowie, bo ja tutaj trochę nieobeznany jestem.
No to możemy się przejść, no proszę ja ciebie, co ja ci mogę...
Trochę, trochę błota mam. No i tutaj mam oczywiście case'a, jest to sto dwudziestopięciokonny?
Maksum.
Maksimum sto dwadzieścia pięć? sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć.
Jo, dobrze godosz.
Maksimum sto dwudziestopięciokonny, oczywiście, no bardzo fajny ciągnik, główny w gospodarstwie, tutaj orka, takie siewy, wieta, y, takie najważniejsze sprawy wykonuje.
Jo, na, na zimę sobie czeka, no bo nie ma co robić, jedynie co to będzie wywożone. Zboże, jak tutaj widzicie, nowy zakup. Tego jeszcze ani ja nie nagrywałem, ani nie było na żadnym z naszych kanałów, ponieważ jest to nowy zakup tak samo jak paszowozu. Mamy tutaj przyczepę, pronarkę dziewięciotonowa, ale dziewięć i pół, no dziewięć i pół tam wchodzi pszenicy.
Dziewięciotonowa? Dziewięć coś, pszenicy, pszenicy, dziewięć i pół tony. Pan Krzysztof mówił, że dziewięć i pół tony pszenicy wchodziło.
Tak, ale naprawdę super przyczepka. Mam nadzieję, że fajnie się ją nagra w zestawie z bizonem i case'em właśnie na żniwa, które już, już niebawem.
Pan Krzysztof powiedział, że jakbym miał kupować następną przyczepę, na pewno by była to znowu ta pronarka.
<laughs> Także jak najbardziej polecana przyczepka, jak będziecie mieli kupować sobie przyczepkę taką na średnie gospodarstwa, polecamy jak najbardziej.
Case zajebisty, naprawdę. Mi się tak podoba.
O. E, ładnie ten aparat sobie radzi nawet w ciemnych.
No, sto dwadzieścia pięć koni, także no. Bardzo fajny case.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej. Tutaj oczywiście prasa case'a R B trzysta czterdzieści cztery. Pan Krzysztof również poleca, także no.
Sam mogę polecić, bo wie, wiem jakie belki są z tej prasy, naprawdę super zbicie. Prasa jest idealna, pasuje, pasuje idealnie do tego gospodarstwa. Nie wiem, na żadną inną chyba pan Krzysztof, Krzysztof by jej nie zamienił.
No. Bardzo fajny zestaw, nie? Case z case'em, także no.
No, case case'em.
No to nie wiem, co ten siewnik tu robi.
No to jest właśnie siewnik pana Krzysia.
Naprawdę on tym sieje?
Tak, no jeden z i zobacz jak jest pięknie właśnie. Co roku jest idealnie zasiane, mówię.
Ale ścieżek nie ma, nie?
No nie, ale kurczę, powiem ci, że naprawdę ten siewnik spisuje, <laughs> spisuje się bardzo dobrze na tym gospodarstwie.
No ale jednak przyda, przydałby się jakiś nowy siewnik, nie?
Przydałby się, ale mówię, no te niektóre stare maszyny lepiej się spisują niż te nowe. Yy, jest, widzicie, w bardzo dobrym stanie, tak? No to nie ma co narzekać.
Dalej jest siewka. Co to za siewka?
Jo. A Unii chyba brzeg, czy nie? Nie.
Tak, to jest Unia.
Unia, ale nie...
Unia M S czterysta.
Jo.
Ale ładna siewka.
Fajna.
Fajna siewka. No trochę więcej mnie pokazuj, nie?
Podwyższone na...
Bo to jest vlog.
No dobrze.
Wiesz, no.
O, bardzo ładnie wygląda.
Dziękuję.
Mimo że jesteś w gospodarstwie.
No. Tutaj mamy krukowiaka opryskiwać.
I o, i...
No malutki, nie?
No i on sobie z sześćdziesiąteczką lata. No i owijareczka. O, tam jak widzicie...
Tekla? Czy nie?
Yy, yy, Sigma Tekla.
Nie, to jest Sigma. Sigma Tekla.
No jak tam z tyłu widzicie, yy, siatki do kiszonki dla rozrzutnika.
Co to są do... O, do kiszonki, do rozrzutnika. Dobra, to lecimy dalej. W sumie tutaj jest wszystko. To jesteśmy ogólnie w kolejnym garażu.
Po prawej twojej stronie znaczy i znajduje się i od tyłu mamy rozrzutnik. Najlepsze zostawimy na koniec.
No tutaj mamy rozrzutnik P H N dwieście sześćdziesiąt siedem.
Rozrzutnik jest naprawdę, naprawdę super.
No i mamy tutaj yy, pług Kuna, czteroskibowy, yy, tak, obracany.
No.
Już myślałem, że coś źle powiedziałem.
Obracany, obrotowy. Nie.
Pług czteroskibowy obracany, także
Drogi.
Jeden, no, drogi.
Oj, ale uważaj.
Oj.
No, czteroskibowo obracany, także no... Pan Krzysiu bardzo sobie chwali ten pług i myślę, że może konkurować z Kvernelandem.
Koło. Oj, jak najbardziej. Mi się wydaje, że tak. To koło jest boskie po prostu.
No dwie topowe marki, moim zdaniem, no wiem, wiem.
Widziałeś. Widziałeś to koło, nie? W pracy.
Dwie topowe marki, moim zdaniem, Kuhn i, i, i właśnie ten. I, i, i Kverneland. No i Pottinger jeszcze mógłby być też.
Kuna, kuna, kuna u nas bardzo mało, tak jak i Fernando, także ci nie powiem, ale z tego co wiem, to naprawdę u pana Krzysia spisuje się idealnie.
Ja pierdzielę, jak w farmingu, jak w farmingu.
No, no.
A pan Krzysiu chyba już nie, nie używa, co?
Nie, nie używa, jeszcze, jeszcze miał do tego. Nie wiem, czy to dobrze widać, Pottingerka, jedna rzędówka.
Ale jak w farmingu, normalnie jak mieliśmy na typowej taką.
No, taką na to powiem. Może to właśnie stąd te tekstury? Nie, nie wiem, może ktoś tam coś.
Tutaj mamy przetrząsacz, to jest ten, ten, ten przetrząsacz, co przy sześćdziesiąt chodził?
Mhm.
No to jest najlepszy zestaw, jaki może być, nie? Ta, ten przetrząsacz sto sześćdziesiąt. Tak zajebiście wygląda, że masakra.
No, bez kitu. Ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, sześć. O, i daje sześćdziesiąt daje radę jak najbardziej.
Sześć, no. Dobra, to zostawmy bizona, na zaraz powiemy jeszcze.
O, ja nie pokazuję, że tu bizon w ogóle jest, po co ty tu mówisz, że tu bizon się znajduje?
Lecimy tutaj dalej.
Poczekaj.
Kultywator dziekana, no nie wiem, nie mam zdania.
Agregat, agregat uprawowy.
Nigdy nie, nie, w ogóle pierwszy raz taką maszynę widzę, także no, ale no jest, no jest. No,
No, tak powiemy wam, że no, z tego co pan Krzysiu mówił, no ogólnie jeżeli chodzi o ramę, to widzicie, jest bardzo, ale to wręcz bardzo masywna. Ale materiał, z jakiego jest tutaj wykonana reszta, jest podobno fatalne.
no lekko kamień tutaj, jak widzicie, już jest pogięte.
Graczki.
Graczki, no graczki też, po, graczki, graczki są wyprostowane, także no.
Graczki to... Jo, <laughs> graczki się aż poprostowały, także no powiem wam, że tak średnio. Yy, no i tutaj naprawdę...
Tutaj, no to moim zdaniem nie ma co w ogóle.
Jak widzicie, yy, garażowana Unia, także no dlatego są takie barwy tego.
Chyba jedna z lepszych maszyn Unii, moim zdaniem.
Yy, chyba tak i mówię, garażowana to ładnie wygląda, tak?
Bo tak jak widziałem, jak na filmikach, to robotę robi, naprawdę.
Yy, no, robotę robi, a u innych rolników właśnie jak mają właśnie coś z Unii, to te agregaty prawdopodobnie wyglądają, nieprawdopodobnie, bo wyglądają różowe yy, lub praktycznie już w ogóle cała koloset.
Ty, ale to musi robić robotę. No jest zgrabiarka oczywiście, zgrabiarki nie ma co pokazywać, bo typowa polska zgrabiarka gwiazdowa, także...
No i jak widzieliście i, i roztrząsarka, jak i zgrabiarka troszkę starsza, ale dają, dają sobie radę w tym gospodarstwie.
No i tutaj mamy ten... Kurde, pan Krzysiu nam mówił, co to jest za firmy, ale kolory jak w Sipmie, ale to nie są, to nie jest chyba Sipma.
Jo, dyskowa?
Dyskowa, kosiarka dyskowa, no i pan Krzysiu również sobie chwalił, także no.
No i, i coś najważniejszego zostało ci do omówienia.
Yy... I oczywiście ja muszę wsiąść na bizuna, bo ja na bizunie mało co siedzę w życiu.
Jo. Taki, taki typowy, typowy bronczek zaraz będzie.
Jak tu czysto, ty.
Kurde. Ano. Bizon, bi, bizon pana Krzysia.
Ja bym się tutaj czuł chyba.
Zostaw to, bo urwiesz.
Ale normalnie co, jak to by się fajnie kosiło, nie? Ja pierdzielę.
Wszyscy, wszyscy mówią, że no właśnie, czemu nie lepszy kombajn, nie większy, ale no tak jak wiecie, pan Krzysiu ma krówki i dwadzieścia hektarów jest praktycznie do cięcia, tylko zbóż może troszkę więcej.
I o Jezu.
dwadzieścia hektarów zboża to moim zdaniem nie ma co kupować kombajnu.
Nie ma co, tym bardziej, że pan Krzysiu zna ten kombajn na, no, no, od podszewki i gdy coś się tylko stanie, to może sam sobie to zrobić, tak?
Tym bardziej, że pan Krzysiu, ty, tym bardziej, że pan Krzysiu kosi tylko u siebie i u znajomego.
Części są tanie. Tak, i jeszcze dzia dziadek bardzo pomaga w koszeniu, także no, pff, nie, myślę, że nie ma, nie ma co się zastanawiać i ten bizon oby tylko jeszcze pracował jak najdłużej w tym gospodarstwie.
Gdyby jeszcze pan Krzysiu miał minimum tam czterdzieści hektarów zboża, jeszcze by miał zagwarantowane usługi, to moim zdaniem ten kombajn by był opłacalny nowy.
Tak, ale jak do siebie tylko i wiecie, coś się stanie, to no w nowym kombajnie niestety, ale tylko serwis, nic więcej, tak?
Ale tak to no... No.
No, bardzo ładnie tutaj wygląda ze znaczkiem bizona.
Mi amor, no hay dolor cuando estás aquí. Mi amor, siento tu ardor cuando volves a mí.
Mi amor, I want you more, and I can't ignore it. Now I'm sure that my love is pure, and my heart is shouting. And my heart is shouting.
I want your love, you're my chiquita, tan linda, bonita, my drug. I'll go to the sky, with you I can fly. You're my chiquita, bonita, my drug. Mi amor, mi amor, no hay dolor cuando estás aquí. Mi amor, siento tu ardor cuando volves a mí.
Mi amor, I want you more, and I can't ignore it. Now I'm sure that my love is pure, and my heart is shouting.